Jacek Hoaga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Dzisiaj o historii i wbrew pozorom o współczesności. W latach 60. i 50. XIX wieku w Austrii był taki pomysł, żeby oprzeć czy przestawić w uzbrojeniu strzeleckim się z czarnego prochu na proch nitrocelulozowy, którego oczywiście wtedy tak nikt nie nazywał i który był wybrany nie ze względu na to, żeby, nie wiem, była amunicja scalona albo dlatego, że jest bezdymny, tylko albo że lepsze prędkości może pocisk uzyskać. Głównym powodem, dla którego zainteresowano się nitrocelulozą robioną z bawełny, która była niestabilna i wiele trzeba było poświęcić czasu na to, żeby właśnie ten nowy pędnik pocisków był stabilny, nie eksplodował, to dotyczyło też artylerii, nie tylko karabinów. Głównym celem było to, że większość składników spalania czarnego prochu jest wbrew pozorom stała i bardzo zanieczyszcza lufę, w związku z czym po kilku strzałach właściwie lufa jest w stanie takim, że albo bardzo ciężko ją nabijać, albo trzeba ją przeczyścić i dlatego lufy armatnie były czyszczone po każdym strzale na przykład, a w karabinach odprzodowych co dziesiąty nabój, na przykład w gwintowanych karabinach tej epoki, był tak zwany nabój czyszczący, który tam miał doprowadzić do tego, żeby trochę przeczyścić lufę. No albo się używało jakichś innych metod, ale to zawsze był olbrzymi problem. No i w wyniku tych prac ustabilizowano ten proch na tyle, że można go było użyć. I pociski wyglądały dziwnie, to były nadal do karabinów Lorenza pociski, właściwie w pewnym sensie nie całkowicie scalone, ale częściowo, to znaczy mamy pocisk, kijek, na który jest nanizany ten nowy proch i to się wrzuca odprzodowo do lufy, strzela się, nie trzeba stemplem przybijać, ubijać w ogóle, a ponieważ właściwie nie ma części stałych, które zanieczyszczają lufę, to można strzelać dwa razy szybciej i bez problemu bardzo długo, w związku z czym szybkostrzelność praktyczna z 3 strzałów na minutę doszła do 6 strzałów na minutę, w związku z czym już była konkurencyjna z karabinami Dreysego, a karabiny Dreysego miały ten kłopot, że miały przecieki ciśnienia gazów koło twarzy, miały łatwo zużywającą się długą iglicę. Zaletę miał oczywiście taką, że można było ładować leżąc, natomiast celność tej broni ze względu na podkalibrowość pocisku, papierowy sabot pozostawiała bardzo dużo do życzenia.
W związku z czym karabiny systemu Lorenza z tą amunicją nitrocelulozową były świetnym pomysłem. Cały korpus przezbrojono już w nowego typu amunicję, po czym się z tego wycofano i w wojnie prusko-austriackiej używano znowu całkowicie czarnego prochu, mimo że już cały korpus, kilkadziesiąt tysięcy ludzi, przez 2 lata w ramach eksperymentu używał tej nowszej, lepszej amunicji. I dlaczego o tym wszystkim mówię i dlaczego oni zmienili zdanie? Otóż, jeśli dobrze pamiętam, około 90% produkcji bawełny w tym czasie pochodziło z południa Stanów Zjednoczonych, a południe Stanów Zjednoczonych akurat było w trakcie wojny z północą Stanów Zjednoczonych i północ, która przejęła całą marynarkę federalną, czy utrzymała, w przeciwieństwie do większości kadry oficerskiej, która była po stronie południa, ale na przykład piechota morska, właściwie kadra oficerska też chyba w 90% czy 80% przeszła na stronę południa. No w każdym razie południe zostało odcięte blokadą morską, bardzo skuteczną, w związku z czym dopływ bawełny do Austrii właściwie ustał. Nie było możliwości prowadzenia pełnoskalowej wojny przy pomocy tego lepszego, nowocześniejszego prochu, który zaczęli Austriacy używać 20 lat przed Francuzami. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Ano dlatego, że bawełna do dzisiaj jest potrzebna przy produkcji prochu strzelniczego i artyleryjskiego i od kilkunastu miesięcy dostęp do niej dla Europy jest bardzo ograniczony, a Europa nie produkuje bawełny. Źródłem bawełny są kraje, które nie są przyjazne dla NATO i Stanów Zjednoczonych. Warto się uczyć historii, żeby rozumieć współczesną logistykę i żeby zrozumieć, jakie jest między innymi jedno z wąskich gardeł w produkcji prochu strzelniczego, prochu artyleryjskiego współcześnie w NATO i w rozwinięciu pełnoskalowej produkcji, mobilizacji gospodarki w tym zakresie, żeby pomagać państwu ukraińskiemu. Tak prozaiczne rzeczy jak bawełna mogą mieć znaczenie we współczesnej wojnie. Jacek Hoaga, Fundacja Ad Arma. Dziękuję i pozdrawiam.